Wianek jest okrągłą formą florystyczną, którą wyplatamy. Pierwsze wianki były wyplatane z trwałych i suchych materiałów roślinnych. Wianki, wieńce, jedna z najbardziej widowiskowych form florystycznych. Służy nam w różnych okolicznościach. Jeden z najdelikatniejszych i misternych to wianek na głowę, zakładany podczas Komunii Świętej, zabawy na łące, zabaw ludowych. Dla zwycięzcy wieniec laurowy. Oznacza niewinność i czystość. W początkach dziewiętnastego wieku nieodłączny element podczas zaślubin. Wianek dekoracyjny, posiadający najszersze zastosowanie. Można go powiesić pod sufitem, na drzwiach, na kominku. Można go położyć na stole, udekorować świecami. Wianek dekoracyjny wyznacza nam pory roku. Współczesne podejście do wianka spowodowało, że został uproszczony do innych form geometrycznych typu sześcian, prostopadłościan, jednak obłość nadal pozostaje. Dzisiejsze wianki na drzwi lub na stół rzadko są zaplatane. Jedynie słoma, która jest bazą dla igliwia, mchu lub innych materiałów, z których jest zrobiony, jest zaplatana. Często otwarty środek jest zamknięty dużą grubą świecą, wokół której w jednym kierunku układamy materiał florystyczny. Taka odmiana wieńca jest ozdobą na stół. Najczęściej spotykane wieńce na stół to wieńce adwentowe, wyznaczające czterema świecami cztery tygodnie oczekiwania do świąt Bożego Narodzenia. Współczesność znacznie rozwinęła pojęcie wianka adwentowego, który niekoniecznie posiada cztery świece. Zdarza się, że ich ma osiem, sześć albo dziesięć. Wianek adwentowy może być powieszony, wówczas ma ozdoby w dół, a różnorodna wysokość zwieszających się ozdób kształtuje jego atrakcyjność. Pokażę Wam teraz, jak zrobić prosty wianek adwentowy z czterema świecami. Potrzebujemy wianek ze słomy, igliwie w miarę trwałe, proponuję nobilis, drucik i sekator.
Tak wygląda przygotowany wianek z nobilisu. Następnym krokiem będzie przygotowanie świec do nabicia do wianka. Potrzebujemy świeczkę palącą się, gruby dość drut, mniej więcej jeden cztery, jeden sześć. Najbezpieczniej drut trzymać w kombinerkach i podgrzewać nad świecą. Długość do, potrzebna do wbicia w słomę to mniej więcej dziesięć dwanaście centymetrów. Tak przygotowane świece równomiernie rozmieszczam na wieńcu. Następną świecę mocujemy w jednej osi. Moim pomysłem na wianek jest ozdobić świecę. Dlatego przygotowałam sobie wcześniej za pomocą filcu, wstążki i takiego fioletowego magicznego włosu takie opaski na świecę. Żeby mój wianek nie był smutny, przygotowałam takie wstążeczki z filcu, przymocuję je na zewnętrznych częściach wianka. Tak wygląda skończony wianek ze srebrnymi świecami. Oczywiście bardzo ważne jest, żeby pasował on do wnętrza, w którym będzie stał, ale jeśli mamy wnętrze w innej kolorystyce, to na pewno warto rozważyć inne odcienie świec i ozdób.